Hej! Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Pokemon Emerald Wędrując przez Hoenn. W odcinku pod tytułem Koniec poszukiwań. Dlaczego koniec poszukiwań? Bo w tym odcinku zakończymy już poszukiwania nowych Pokemonów w regionie Hoenn. Więc co tu jeszcze będę dużo mówił? Zaczynajmy odcinek. Ostatnio co prawda nie zakończyliśmy gry w mieście Evergrande, ale ja tutaj skończyłem, bo trenowałem troszeczkę moje Pokemony. Tak, i ostatnio zająłem się treningiem kolejnego nowego Pokemona, Nincady. Już ma poziom piętnasty i na poziomie dwudziestym bodajże będzie ewoluował. Ale wziąłem Ninkadę do tego odcinka dlatego, bo jest to ciekawy Pokemon, który ewoluuje w dwa Pokemony i to jednocześnie. Zaraz pokażę wam, o co z tym chodzi. Najpierw musimy zrobić jedno wolne miejsce w slocie. Znaczy w drużynie, jednego, jedno wolne miejsce. Czyli musimy wysłać jakiegoś Pokemona, przykładowo Swellow, właśnie Taillow mi ewoluował. Weźmiemy go do boksu pierwszego na przykład. I chodźmy trochę potrenować yy, Ninkadę. Trenuję go na Victory Road przy użyciu Experience Share'a i w dodatku jeszcze wymiany Pokemonów, żeby po prostu nie męczyć się zbytnio z jego treningiem. Trenuję go do poziomu dwudziestego piątego i później się zobaczy. Jak wygląda trening z Experience Share? No to wam pokażę w przykładowej walce. Chociaż zapewne nie trudno się domyśleć, że trzeba wymienić Pokemona w czasie walki. Ale dobra. Taka walka pokazowa. Wysyłamy najpierw do walki Ninkadę. Oczywiście nie musimy wysyłać, możemy też używać od razu Pokemona innego. Jak Pokemon trzyma Experience Share, od razu dostaje połowę, ale tak dostaje trzy czwarte expa, jeżeli wymienimy go w czasie walki. Więc jest jeszcze szybciej. No i Linoonem rozwalamy Krobat, znaczy Golbat. No cóż, Slash nie wystarczy. Widocznie Linoone jest troszeczkę słaby. Kawetem dobijemy. No i tym sposobem Nincada zdobywa siedemset punktów expa. Czyli prawie cały poziom. No i troszeczkę go trenuję do poziomu ewolucji bodajże dwudziestego, więc czemu cię? No i został mi do pokonania jeszcze jeden jakiś Pokemon, żeby zdobyć level dwudziesty dla Nincady. Więc poszukajmy go. I coś spotkaliśmy. A co to będzie? A będzie to Lairon. Uff. W sumie Lairona nie mam, więc może go jeszcze złapię, bo nie mam go w Pokédexie. Więc to też nie byłby głupi pomysł, więc chyba to nie będzie jednak ostatni Pokémon.
O ile nie użyję Roara i mnie nie odpędzi. Haha, nie zadziałał. Bardzo dobrze. Tak, walki z Laironem tutaj są naprawdę bardzo irytujące. Już właśnie używa Roara, Protecta i przez to ciężko jest go rozwalić. Dobra, Ultra Ball do dzieła, złap mi tą Lairon. Wow, uwolniła się. Na szczęście Roar znów nie zadziałał. Do tej walki dobry byłby yy, Cradley, który się ewoluował mi z Lilipa. No dobra, i mamy kolejnego nowego Pokemona, jakim jest Lairon. No w sumie nie przewidziałem, że będę łapał Lairona, więc tłumaczenie na żywca. Więc jest to Pokemon w żelaznej zbroi. Kiedy dwa Lairony z dziczy się spotkają, walczą ze sobą, zderzając się swoimi stalowymi ciałami. Dźwięki tych zderzeń niesione są na mile. Roznoszą się na odległ. No, na mile. Ha. Dobra, więc mamy kolejnego nowego Pokemona. Dobra, ale w każdym razie nie przyszedłem tu łapać nowych Pokemonów, chociaż Hariyamę też bym mógł sobie złapać. Właśnie, no przy okazji nałapię ich sobie troszeczkę. Wróć i idź. O właśnie. Ajajaj, mam zajętego slota. Niech to. No to przy okazji od razu wam pokażę tego Lairona. O, Belly Drum i od razu mamy nawet obniżone H P, więc nie musimy się bić. Yy. No, dla pewności jeszcze może trochę Rock Smasha. Smelling Salt, oj, to teraz zaboli, bo Beldum jest kolejnym nowym atakiem, który zabiera połowę H P Pokemonowi i zmaksymalizuje mu atak. Więc na ten atak trzeba naprawdę uważać. Złap się, Hariyamo. Kolejny też nieprzewidywany Pokemon. No w sumie nie myślałem, że tutaj cokolwiek będę łapał, no ale dobra. Kolejny Pokemon, więc jest to Pokemon... Armtusz. Szur właściwie. Dobra, w każdym razie nie powiem wam, co to jest za Pokemon, bo nie wiem dokładnie, o co w tym chodzi. Ale w każdym razie jest to niby sumo, czy coś takiego. No i tak. Mm, ma zwyczaj wyzywać innych bez sprawdzania ich siły. Jest znany z tego, że potrafi zatrzymać jadący pociąg, używając swoich, powiedzmy, rąk. A więc kolejny nowy walczący Pokemon do drużyny. Ale teraz nie mogę wytrenować y, Nincady, bo muszę wysłać Pokemon do boksa.
Bo muszę mieć jedno miejsce w slocie wolne, żeby zdobyć dwa Pokemony z jednego. No, Nincada jest to naprawdę ciekawy Pokemon, już chyba o tym mówiłem. No i zanim wyślemy Lairon do boksa, powiedzmy coś o niej. Ma zdolność Rockhead, która mm, nie zabiera... Znaczy dobra. Która działa tak. Używam na przykład ataku Takedown i to nie zabiera nam H P. Podobnie jest z na przykład Double Edge'em. Więc jest to naprawdę bardzo dobra zdolność. Ma naturę Adamant, która doda nam ataku, więc się bardzo z tego cieszymy. Jest to Pokemon zupełnie defensywny. I zna Roar, Take Down, Iron Tail i Protect. Nic nowego. No i tutaj obok już mamy od razu Hariyamę na tym samym poziomie czterdziestym, który trzyma King's Rock. No cóż, małe są szanse na King's Rocka u Hariyamy, ale jednak są. Coś mam szczęście ostatnio. No i ma zdolność Chick Fat, czyli otyłość, która sprawia, że osłabia to ataki lodowe i ogniste. Ma naturę Rush, która jest zupełnie niepraktyczna dla Hariyamy, bo dodaje spec ataku, kosztem chyba spec obrony. To jest zła zdolność dla Hariyamy. No i zna Whirlwind, Knockout, Knock Off, który kradnie przedmiot na czas walki, ale Smelling Salt, który jest atakiem, który może mm, uleczyć z paraliżu przeciwnika. To jest też dobre yy, na walki dwa na dwa. Na przykład sparaliżuje, nasz jeden Pokémon zostanie sparaliżowany, używamy na nim Smelling Salt i jest zdrowy. Więc to jest takie dość praktyczne. No i to chyba tyle o tych dwóch nowych Pokémonach. Chodźmy dalej, z powrotem na Victory Road, żeby pokonać ostatniego Pokemona, żeby Nincada mógł ewoluować. Już sporo czasu minęło, a jeszcze Nincada nie, nie ewoluował. A naprawdę niewiele mu trzeba. A już przez chwilę myślałem, że shiny. Ach, przydałby się jakiś shiny Pokémon, bo żadnego nie mam, żeby wam pokazać. Będę musiał się chyba wymienić z Quincy'm, on ma całą masę shiny Pokémonów. Właściwie Quincy to mój drugi save, więc <laughs> nie będzie z tym raczej żadnego problemu. Wow, Whirlwind i na szczęście nie zadziałał. Dobra. Slash Linoone! Załatw tą Hariyamę! Wow, jeszcze żyje. No to może Covet. Może ukradniemy King's Rocka. O! Cóż za szczęście, udało nam się ukraść King's Rock. Fajnie. No i Nincada ma już poziom dwudziesty. I Nincada zaczyna ewoluować. Tak, lubię momenty ewolucji. Kiedyś to były moje ulubione momenty w grze. A teraz znacznie bardziej wolę walki.
I Nincada nam ewoluował w nowego Pokemona, jakim jest Naniask, bądź Ninjaska, jak to woli, ja tam mówię Naniask, ale dobra. I próbuję poznać Double Team. No i właśnie, ten Pokemon od razu po ewolucji chce poznać kilka nowych ataków, to wymienię za Fire Swipes, bo ten atak jest dla mnie bezużyteczny. To jeszcze nie koniec ataków, które chcę się nauczyć, bo jeszcze próbuję poznać Fire Cutter. Fire Cutter wymienię za yy, Leech Life. No i jeszcze próbuję poznać jeden atak Screech, czyli Pisk. No ja bym Piska może lepiej nauczył zamiast Double Team, bo ten atak raczej się mi zbytnio nie przyda. Pisk jest lepszy, bo mocno obniża obronę. No i teraz stało się coś ciekawego, bo pojawił się u mnie nowy Pokémon, jakim jest Shedinja. No, najpierw zabierzemy tutaj Lionowi przedmiot i ma ten sam level co Naniask. Ja wcześniej go nie miałem. No właśnie, kiedy y, Nincada ewoluuje, właśnie pojawia się Naniask oraz Shedinja, jeżeli mamy wolne miejsce w naszej drużynie. A Shedinja jest to Pokémon duch, y, robak duch i ma nie nadzwyczajną zdolność, jaką jest Wonder Guard. Tylko ten Pokémon ma tą zdolność. Jest to zdolność, która sprawia, że ciosy super efektywne tylko mogą uderzyć tego Pokemona. Jak zapewne zauważyliście, ma tylko jeden H P. Jeden punkt H P. I zna te same ataki co Naniask. Jest jakby jego trochę klonem. Jakby duchem Naniaska. I ma te same dane. Naturę Relaxed. To samo naturę, wszystko jest praktycznie to samo, tylko zdolność inna. I typ. Właściwie Naniask jest też kolejnym nowym Pokemonem. Jest to Pokemon y, Robak Lot. Ma ciekawą zdolność Speed Boost, która wzmacnia prędkość co turę. Naprawdę bardzo dobra zdolność. Jest to bardzo szybki i dobry w ataku Pokemon. Co znamy, to już wiemy. Znaczy, co zna, to już wiemy. No dobra, więc opuścimy to miejsce i spróbujmy zdobyć jeszcze kilka ciekawych Pokemonów, ale może zanim jeszcze zdobędziemy, poczytajmy troszeczkę o naszych nowych Pokemonach. Hmm, poszukajmy ich. O, Naniask. To jest to Pokemon Ninja. Jest to... E, <clears throat> no, bardzo trudno jest e, go zauważyć, ponieważ lata z zawrotną prędkością. Zbyt długie słuchanie jego charakterystycznego dźwięku przyprawia o ból głowy. Więc coś ciekawe. Pokemon... Dobra. Dalej mamy Shedinja, Pokemon. E, jakby cień? Chyba tak. No jest to bardzo dziwny Pokemon, który unosi się w powietrzu, mimo tego, że nawet jego skrzydełka nie drgną. Yy, wnętrze tego, wnętrze jego ciała jest puste i całkowicie ciemne. Jest również bardzo ciekawy Pokemon.
I bardzo mały. Chociaż nie. Ale według Pokédexu ma dość małą masę i wagę. No dobra. Zostawmy to i zajmijmy się kolejnymi nowymi Pokemonami, które mam zamiar zdobyć w tym odcinku. Już to ostatnie chyba będą Pokemony, które mam zamiar zdobyć. Resztę będę musiał poewoluowywać i tyle. Cóż, w tym odcinku miałem zakończyć wypełnianie Pokédexu i... Pokédexu nie skończę, ale jego wypełnianie skończę. Bo przynajmniej na wizji. Bo już zapewne nudzi wam się troszeczkę oglądanie ciągłego wypełniania przeze mnie Pokédexu. No dobra, w tym odcinku mam zamiar zdobyć kolejne dwa nowe Pokemony. No i do ich zdobycia będzie mi potrzebny Jigglypuff. Będzie mi też potrzebny Pikachu. Bardzo dobrze, że są to samice, bo nie będzie przynajmniej problemu z dobraniem jakiegoś Pokemona do pary. Na przykład Skitty. Skitty'ego mam od yy, z wymiany. Zaraz wam go pokażę dokładniej. Chyba mogę złączyć w parę Skitty z Pikachu i Jigglypuffem, przynajmniej mam taką nadzieję. Skitty jest samcem, więc nie powinno być z tym żadnego problemu. Więc... Czy nie, pokazywałem wam Skitty, czy nie? Dokładnie pamiętam, ale Skitty jest to kolejny nowy Pokémon typu normalnego. Mam go od Quincy'ego, ma zdolność Cute Charm, naturę Naughty. Znaczy nic nowego. No dobra, w każdym razie mm, zróbmy to, co miałem zamiar zrobić. No i u mnie w torbie pojawił się ostatnio nowy przedmiot, jakim jest Light Ball. Light Ball jest to przedmiot, który mocno wzmacnia spec atak y, Pikachu. I dajmy go właśnie dla Pikachu. No i Light Balla udało mi się zdobyć przez wymianę. Dostałem go od Staraptora dwadzieścia dwa, za, za co mu bardzo dziękuję i pozdrawiam go. I teraz właśnie wykorzystam ten przedmiot, żeby zdobyć nowego Pokemona, jakim będzie... A zaraz sami zobaczycie, co nim będzie. Musimy iść do opiekunów. Podobnie jak Azurilla, tego Pokemona zdobywa się przez hodowlę. Dajmy Pikachu i Skitty. Mam nadzieję, że będą pasować do siebie. Ale myślę, że tak. No cóż, w takim razie pozostaje mi tylko połazić, żeby jajko się, że tak powiem, zrobiło. Więc cięcie. No i już jajko jest gotowe. Tak, dostaliście niespodziankę i mamy jajeczko z Pokemonem. Fajnie, fajnie. Więc tak, teraz sobie wezmę Pikachu i przy tym zrobię kolejne jajko. Również wykorzystując do tego Skitty. A, Skitty urosło o trzy poziom, urósł o trzy poziomy, fajnie. Ale Pikachu chce z powrotem.
Dobra. E, nie, drugiego nie wezmę, bo mam pełny, pełny skład. Ale dam tutaj jednego Pokemona, a dam tutaj Jigglypuffa. No, Jigglypuff. Na szczęście też jest to samica, więc sam ten skit będzie dobrze. Więc ja trochę znowu połażę, żeby zdobyć kolejne jajko, więc cięcie. No i nie musiałem wcale długo czekać. Dwa kursy między Mauville a Mauville a yy, Ver... No, Verdanturf. <laughs> Zapomniałem przez chwilę nazwy miejsca, miasta. No i właśnie tutaj możemy właśnie sprawdzić, jeżeli mówi... Ach, yy, właśnie, jeżeli mówi ten tekst The two seems to get along, to znaczy, że Pokemony mają się, że mm, bardzo dobrze pasują do siebie i taki tekst możemy mieć tylko jeżeli mamy Pokemony od różnych trenerów. I mamy, jeżeli mamy różne Pokemony od różnych trenerów, yy, wtedy jajka tworzą nam się szybciej. Jeżeli mamy dwa od siebie Pokemony, musimy troszeczkę więcej pochodzić. Dobra, wyślimy jakiś Pokemon do boksu, żeby po prostu móc zabrać yy, z powrotem. Czy z boksu e, Jigglypuffa i Skitty. Właściwie Altaria mi też nie będzie na razie potrzebna, więc też wyślę do boksu. I wezmę te dwa Pokemony. Tak, Skitty znów urosła o cztery poziomy, czyli o jeden. Musi zapłacić aż pięć stów. Cóż, troszeczkę to kosztuje, ale co tam. Ważne, że mamy dwa nowe jajka, z których wyklują się dwa nowe Pokemony. Z czego jeden z nich będzie znał nietypowe ataki. Przynajmniej jeden atak, dzięki który będziemy zawdzięczać Lightballowi, więc teraz będę je wykluwał cięcie. No i się zaczęło. Pierwsze jajko zaczyna się wykluwać. I z jajka wykluł się Pichu. Czy dać mu ksywę? Nie. I Pichu jest kolejnym nowym Pokemonem, jest to niższa forma Pikachu. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Podobnie jak Pikachu ma zdolność statyki, trafiła mu się naprawdę dobra natura Hestii, która wzmacnia mu szybkość. Jest to dość szybki Pokémon. I co ciekawe, poznał nowy atak, jakim jest Volt Tackle, który ma siłę aż sto dwadzieścia. Jest to... Yy, na, chyba Thunder ma też siłę sto dwadzieścia, więc to jest właściwie najsilniejszy atak elektryczny. Na równi z Thunderem. No ale to jest atak podobny troszeczkę do Take Down czy Double Edge. Przy jego użyciu Pokémon też rani sam siebie. To było dobre dla Pokemona z Rocket. Niestety żaden chyba z nich nie może poznać tego ataku. Ten atak chyba właściwie może poznać tylko Pichu przez to, że samica Pikachu musi trzymać, czy Raichu musi trzymać Light Balla.
No i zostało mi jeszcze jedno jajko do wyklucia. Na szczęście już zaczynają się wydostawać z niego dźwięki i już jest blisko do wyklucia, więc... Co tam? Przejdziemy się na wizji. A właściwie przejedziemy, bo jajka najlepiej jest wykluwać jadąc na matchbike'u. Kroki też nam się naliczają na nim. Tylko że ja mam chyba akrobajka. Nie no, matchbike'a. Tak, matchbike się ma to do siebie, że się długo rozpędza. Właśnie nie wiem, czemu aż tak powoli ciągle jedzie. Co jest? Co on tak wolno? Nie wiem, może mam, jak mam jajko przy sobie? No nie wiem, w każdym razie, jak widzicie, w ten sposób zazwyczaj wykluwa się jajka po prostu. Jeździmy, chodzimy i nagle BUM! Wykluwa się nam kolejny nowy Pokémon. Igglybuff! Igglybuff jest z kolei niższą formą Jigglypuffa. Jest to Pokémon typu normalnego, ma zdolność również Cute Charm, tak jak samo jak yy, Jigglypuff, naturę ma Careful. No i również potrafi... No, przez, yy, od Skitty nauczył się yy, Attract. Tak samiec. I wszystkie Pokémony wyklute z jajek są jak zwykle na poziomie piątym. Może poczytajmy jeszcze trochę o nich w Pokédexie. S-, powinno być gdzieś niżej. Znaczy trochę luki mam. Tak, dosyć trochę. <laughs> No cóż, będę musiał to pouzupełniać prędzej czy później. O, i jest. Igglybuff. Jest to Pokémon Balon. I jego miękkie i sprężyste ciało sprawia, że bardzo się e, odbija. Kiedy dłużej śpiewa, używając e, przy tym całych swych sił, staje się ciemnoróżowy. Jest to kolejny nowy Pokémon. I był gdzieś tu jeszcze, czy powinien być gdzieś tu Pichu. I jest. Jest to Pokémon mała mysz, czy maleńka mysz nawet. I tak, wciąż jeszcze nie potrafi dobrze utrzymywać elektryczności. Kiedy jest zaskoczony, wyładowuje całą elektryczność. Kiedy staje się starszy, lepiej już utrzymuje prąd elektryczny. Więc na Pichu trzeba uważać. No i to by było chyba wszystko w dzisiejszym odcinku, więc zapiszmy grę i zobaczmy, co nas będzie czekać w kolejnym odcinku serii Wędrując przez Hoenn. A co będzie nas czekać w następnym odcinku? Coś nowego, więc zobaczcie sami co. W następnym odcinku z Mauville polecimy do Lilycove, aby udać się tam do portu. A z niego statkiem wyruszymy do nowego miejsca, ostatniego miejsca, którym jeszcze nie byliśmy. Do miejsca zwanego Battle Frontier.
No i to wszystko w dzisiejszym odcinku, więc żegnam się z wami. To cześć.